Ej, witajcie, tutaj Nexos, cześć. Cześć, dawno takich vlogów nie nagrywałem i szczerze mówiąc jakoś tak nie przepadam za, za, za nagrywaniem takich vlogów. Przepraszam, wyglądam dosyć strasznie, muszę iść się wykąpać i się wymyć. Natomiast Nexlog taki troszeczkę bardziej klasyczny na zasadzie e, pokażę, co się po prostu dzieje. E, dzisiaj mamy... Który dzień mamy? Boże, ja zapominam cały czas, jak to wszystko... E, jakie, jakie są te... Dzisiaj jest dwudziesty, dzisiaj jest dwudziesty luty. E, I ogólnie <laughs> dziś muszę, tak od razu mówię, mam tutaj mega mess e, na moim biurku. No będę musiał tutaj ogarnąć wszystko, ściągnąć wszystko, wypierdzielić. Dziś będziemy mieli mini unboxing. A, swoją drogą chciałem pokazać wam mój kubek. Ja, ja, ja bardzo lubię kucyki pony. Ja bardzo lubię kucyki pony. Taki ładny i tu nawet dashi jest. No, więc, więc tutaj sobie piję prawilne trunki, oglądam sobie Flamiego. Polecam Flamiego, super, super live'y. Dobra, y, ostatnimi czasy jakbyście byli na fejsie, face gdzieś tutaj będzie na pewno, albo na pewno jest w opisie, y, no to wiecie, że miałem nieco przygód z routerem. Y, I kupiłem sobie router od Asusa, działał dobrze, natomiast on miał tam parę wad y, i go zwróciłem. Y, on tyle mi po prostu kłopotów narobił i nauczyłem się jednego, że od Asusa nie kupować routerów. Y, To mi wiele osób mówiło, no i, no i to się trochę potwierdziło. Natomiast postanowiłem kupić coś nowego i kupiłem takie coś i to się nazywa, yy, jak to, to T P-Link N siedemset pięćdziesiąt. Wygląda całkiem fajnie. Jest to również router dual band, czyli dwupasmowy, ma jakieś takie różne rzeczy. Ja musiał sobie gdzieś tutaj wstawić, wiecie, czekajcie, ja to jakoś wstawię tutaj. Dobra, zrobiłem sobie taki mini unboxing, ja nie wiem, ja sobie tu usiądę po prostu i to otworzę. Pomyślałem, że na Nexlogu to zrobię z tego względu, że router to nie jest jakaś taka, wiecie, część do komputera, czy, czy coś takie związane z komputerem, co może ekscytować. To zwykły router, natomiast ma parę opcji, które jest bardzo fajne. Będę mógł swoje główne łącze podłączyć pod to. Ech, i moją tutaj kosą z C S A wy-, wyluciłem taką kosę. To jest Swift Nexos Kosa. <laughs> Polecam. Spróbujcie ze skrzynki i ona leci z, z tego, z boksa, który nazywa się ka-, ka-, Kanapka Box. Kanapka Lunch Box i tam leci ta kosa i, i leci dużo fajnych rzeczy. No dobra, zapłaciłem za router dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, no sto sześćdziesiąt złotych, więc wydaje mi się, że będzie całkiem ok. Natomiast y, tłumacząc tutaj, bo nie każdy może interesować się routerami, każdy, y, znaczy niektórzy mają jakieś routery tam w domu i im zupełnie wystarcza. Jak najbardziej mi też ten router, który mam, by z, w zupełności wystarczył. Natomiast te routery, które są tutaj, one mają dosyć fajną mm, właściwość, która nazywa się dual band. E, on pracuje na dwóch pasmach. E, Na dwóch pasmach częstotliwości, powiedziałbym, jeden jest dwa cztery i tak generalnie routery, większość routerów działa właśnie w paśmie dwa cztery gigaherca, więc jak sprawdzicie swój router, to prawdopodobnie on ma. Natomiast ten router jest obsłużony, znaczy obsługuje również pięć gigaherców, które jest idealnie, tutaj macie takie ładne oczywiście opisane wszystko co i jak. I tutaj jest bardzo ładnie to tutaj napisane, że pięć, pasmo pięć gigaherców jest do streamowania, do, do gier, do, do streamowania wideo i te sprawy. Więc będę mógł sobie go podłączyć i, i będę mógł sobie grać. Głównie to robię dlatego, że mam tutaj tablet. Czekajcie, biorę sobie tableta. Mam tutaj taki tablet, który nazywa się Nvidia Shield. On jest bardzo fajny z tego względu, że można e, streamować na niego gierki różnego rodzaju. I to tak sobie, tak sobie wziąłem. A przy okazji e, ja mam tutaj taką dosyć dziwne łącze. Czekajcie, jakby to otworzyć? Fucking hell, teraz się zaczyna. Okej, to od boku trzeba go wziąć. No dobra. Jak on ma taką stylową, czy może nie, nie stylową właśnie. Co my tu mamy? O, gówienko, gówienko. W ogóle takie płytki się jeszcze używa? Serio? Widzieliście? Ja kiedyś powiem wam, że miałem taką płytkę z, z grą Bionicle. Takie, to, to jest taka malu, malusieńka płytka. Zobaczcie, tu jest mój palec. Widzicie? Takie, takie małe coś. E, nie wiedziałem, że takiego czegoś się jeszcze używa. Natomiast to są takie chyba małe ileś tam megabajtów czy coś. No, w zupełności wydaje mi się, że wystarczy. Jakieś instrukcje, nie wydaje mi się, żebym tego potrzebował. No i jest sam router. Ej, on jest całkiem duży, powiem wam. Jest całkiem duży. Nie wiedziałem, że aż tak duży. Bardzo fajnie. Dali też kabel tutaj normalnie Ethernet. Bardzo ładnie. Znaczy wiecie co? Bardzo nie lubię, jak z góry jest ten taki, taki materiał, który nazywa się glossy. Taki wiecie, szklany, bo to jak wiecie, dotkniecie palcami, to kurde, zostaje tutaj po prostu masakra. Więc w sumie mógłbym tego teoretycznie nie ściągać, bo wtedy mniej by się kurzyło. No ale teraz to ja bąbelki musiałem zrobić. Oczywiście, oczywiście jak to wygląda, fuck. Ale są to jeszcze zasilacz i trzy antenki. Trzy antenki. Okej. Mm. Dobra, słuchajcie, to było na tyle. Ja jeszcze może coś tam sobie dogram, natomiast tutaj widzę, że już mi się bateria kończy, więc zobaczymy się e, później. Może jeszcze ja zmontuję to wszystko i pokażę wam. Okej, hej, witajcie, cześć, cześć. Wracamy tutaj. E, minął już jeden dzień, odkąd ja odpakowywałem sobie ten mój router e, i dzisiaj dokończam ten materiał, bo stwierdziłem, że jak będę go obrabiał, to troszeczkę to nie będzie miało sensu. Natomiast ja już ten router podłączyłem, zaraz wam oczywiście go pokażę. Co chciałem tutaj jeszcze pokazać? No trochę śmieci mi się nazbierało, później będę musiał to powyrzucać, ale zazwyczaj lubię sobie trzymać pudełka. Kto wie, kto wie, może coś tam ten. A, ale chciałem wam jeszcze pokazać tutaj jeden ze starszych moich routerów. Ten router używałem do tej pory. Jest to bardzo dobry router, szczerze mówiąc, Linksys Ten, on, on jakoś tam się nazywa, Wireless G, bla bla bla, nawet nie pamiętam. Natomiast jest to dosyć popularny właśnie router i do dziś dzień go używam od naprawdę wielu, wielu lat, już to z pięć ponad, no nie wiem, w każdym razie bardzo dużo lat minęło, e, używałem go praktycznie cały czas, jest bardzo dobry, natomiast tak jak mówiłem, on tutaj ma tylko e, dwa przecinek cztery gigaherca oraz pięćdziesiąt cztery mega, megabity na sekundę, że tak to nazwę. Całkiem, całkiem fajny, powiem wam, że, że jego na pewno nie wyrzucę, ale będę go sobie gdzieś tutaj trzymał, więc go odłożę tutaj. No i pełno, pełno rzeczy. Ojejciu, tu płytki mi się walają jakieś, od czego to jest? Wow, shit! Od motherboard, LAN, Wi-Fi, Bluetooth. O nie, to jest kurde ważna płytka. Dobra, to ja sobie tutaj postawię, zaraz zapakuję. No dobra, czy coś się zmieniło w pokoju moim? Nie, nadal jest brudno. <laughs> Tu mam takie, takie krzesło składowiskowe i sobie tutaj takie składowisko robię. Dziś Marta zrobiła bardzo, bardzo dobrą tartę, który, której resztki tutaj zostały. Jestem, jestem typem gracza, który jak ma coś na biurku, to to zostawia i, i robi się taki wielki burdel. Swoją drogą, kurczę, co to ma być? Co to jest? To jest Choco Mix Oreo? What the fuck? Wow, co to ma być? Pierwszy raz takie coś widzę. Czekajcie, bo Marta to przyniosła. Okej, czekajcie, czyli jak to sobie wybiorę, to jest jakiś taki płatek znalazłem. Mmm, no czekoladowy, czekajcie. Okej. No jest taka czekolada. I mini Oreo, zobaczcie. Mmm. O, ale dobre. Kurde, to muszę schować, ej. Mm. No to jakieś różne rodzaje, czekajcie, powyciągam jeszcze takie płatki. Mm, tylko, dobra, nie mogę się obżerać. Nie mogę się obżerać. Ale widzicie, że reklamy robię dla Milki. Mm. Mm, co sobie teraz porabiam wieczorem? Mm, wieczorem oglądam Flamiego. Powiem wam, że świetne live prowadzi, zwłaszcza uwielbiam, jak grałem ze Slayproxem w Mortal Kombat. Jest po prostu przezabawnie. Streamuję także na Jaroku, będzie link w opisie. I dokończam sobie Lore Mastera. Zostały mi trzy ostatnie krainy w Kalimdorze, czyli Tanaris, Un'Goro, Krater i Silithus. O mój Boże. Zawsze mam tak po tym, po, po jakiejś takiej czekoladzie, że muszę przepić po prostu. A, swoją drogą pokażę wam router, który na razie sobie leży w ten sposób tutaj. Tej foliówki tutaj takiej nie, nie ściągałem, bo po prostu jak się zakurzy, któregoś razu po prostu ściągnę i będzie tak naprawdę spokój. Router działa naprawdę dobrze, choć myślę, żeby go wyciągnąć stąd i pokażę wam i ustawić go sobie w tym miejscu tutaj, bo wtedy będę miał takie, takie wiecie, overview, e, znaczy na, na, na wszystko. Cześć.
<laughs> Dobra, już kończę. Dobra. Słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się oczywiście vlog podobał. Jeżeli chcecie, żebym wrócił do takich troszeczkę Nexlogów, mus, muszę tak bardziej trzymać. Albo będę musiał sobie zrobić tego, albo będę musiał gdzieś kijek znaleźć. Ciekawe, czego jeszcze mam. Zaraz sprawdzimy. Czekajcie, bo ja oczywiście tutaj pełno tak mam rzeczy, że ja pierdzielę. Mm. Zaraz weźmiemy. Zaraz znajdziemy. Czy ja tutaj tego kijka mam? Mam go tutaj, tylko nie wiem, gdzie jest ta druga część. I to mógłbym... Dobra. W każdym razie ja mam tutaj taki kijek, uwaga. Patrzcie, on wygląda jak, jak pałka teleskopowa, szczerze mówiąc. Tutaj położę, o, w ten sposób i go się rozciąga i wtedy można sobie kamerę tak dać na, na tą. Tylko tej górnej części nie mogę znaleźć. W każdym razie to jest bardzo fajne, bo wtedy mogę sobie na tym kijku po prostu siebie pokazywać. Całkiem fajna sprawa. No dobra, słuchajcie, trzymajcie się, papa. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to oceńcie, oceńcie film i papa. Pokażę Murloka.